Kujawsko-Pomorskie, region jedyny w swoim rodzaju, nie konkuruje ani z morzem, ani z Tatrami i w tym tkwi jego siła. Tu nie trzeba szukać daleko, a wystarczy spojrzeć przed siebie i odnaleźć własną markę. Kujawsko-Pomorskie to dwie silne stolice, tak samo różne jak równie piękne. Silna gospodarczo Bydgoszcz i historyczny Toruń, jak siostra i brat, wokół których gromadzi się rodzina. 19 powiatów pełnych lasów, jezior, nowoczesnej infrastruktury i biznesu. Powiatów, które przez 20 lat obecności Polski w Unii Europejskiej stały się miejscem prawdziwie przyjaznym do życia. Wykorzystaliśmy ten czas mądrze, stawiając na lokalny potencjał i przedsiębiorczość. Bory Tucholskie. W tych labiryntach przyjemnie się zagubić. Kazimierz Cisewski pokochał je na tyle, że postanowił po nich oprowadzać. Sam dorastał w Fojutowie. Podczas sentymentalnych spacerów chętnie powraca do wspomnień.
Bardzo mile wspominam te kąpiele w kanale, kiedy po całodziennej pracy, no bo niestety, ale za mojego dzieciństwa trzeba było w gospodarstwie pracować. To było się spoconym, było się zabrudzonym, no więc wieczorem do kanału na tak zwane kąpiele.
Dziś kanał Brdy przede wszystkim uwielbiają kajakarze. Będąc w pobliżu warto wspiąć się na wieżę widokową, z której podziwiać można pobliskie lasy. Budowla powstała dzięki środkom unijnym jako część projektu Bory Tucholskie w labiryntach natury.
Wieża ta jest naprawdę imponujących rozmiarów. Jako obiekt budowlany może tu się pomieścić sporo ludzi. Przy tej perełce, jaką jest akwedukt. Akwedukt ten jest aktualnie jeszcze nadal największym w Polsce, a do niedawna jeszcze prym wiódł swoją wielkością w Europie.
Warto więc zatrzymać się tu na dłużej, tym bardziej gdy jest się miłośnikiem życia w zgodzie z naturą.
Jest to idealna przystań dla kajakarzy, dla osób, które chcą nocować na łonie natury pod gołym niebem. Za nami jest rzeka Brda, która oferuje możliwość pływania kajakami, począwszy od spływów kilkugodzinnych, skończywszy na kilkudniowych spływach kajakowych.
Podczas których chociażby płynąc rezerwatem Doliny rzeki Brdy jest się czym zachwycać.
W Dolinie Rzecznej znajdują się również malownicze łąki.
które tworzą otwarte przestrzenie widokowe. To też również fantastyczne starorzecza, źródliska, torfowiska, które możemy tutaj spotkać.
Powiat tucholski to także raj dla rowerzystów. 20 lat w Unii Europejskiej pozwoliło na rozwój infrastruktury rowerowej. Z perspektywy dwóch kółek można podziwiać tu na przykład Tucholski Park Krajobrazowy.
Jest bardzo dużo ciekawych przyrodniczo miejsc. Pokażemy, jakie to miejsca, tym bardziej, że mamy przeszkolonych rowerowych przewodników. Dzięki również środkom unijnym. Tutaj w Borach Tucholskich, przy meandrującej Brdzie, zatrzymać się, popatrzeć, wsłuchać się w las, no i oczywiście troszeczkę poczerpać fitoncydów, których w lesie jest cała masa, oprócz tlenu, o którym wszyscy wiemy. Ale fitoncydy to lotne substancje, które wspomagają nasz układ odpornościowy.
Tutejsze lasy zainspirowały więc wielu do pracy wśród drzew, tym bardziej, że w Tucholi od lat prężnie działa technikum leśne.
Jesteśmy największą szkołą. Nie będę dodawał, że najlepszą, bo to podają rankingi, to podaje się też w opinii ogólnej. W ciągu roku szkolnego działa u nas tutaj 36 kół zainteresowań. My tutaj ściągamy młodzież praktycznie z całej Polski. Bywało, że i ze Szklarskiej Poręby była tutaj uczennica, która po drodze mijała kilka szkół leśnych, bo chciała tutaj być.
Nic dziwnego, technikum leśne w Tucholi nie przestaje się rozwijać. W nowym roku szkolnym powstanie tu branżowe Centrum Umiejętności Zawodowych, a to oznacza możliwość zdobywania kolejnych kwalifikacji. Krokiem do rozwoju niepełnosprawnych mieszkańców powiatu był z kolei projekt Samodzielnie, nie samemu, dofinansowany ze środków Unii Europejskiej oraz budżetu państwa.
Na terenie powiatu tucholskiego działały 3 gospodarstwa opiekuńcze, w których rehabilitację społeczną i zawodową uzyskało 15 osób, po 5 w każdym gospodarstwie. Równocześnie działały mieszkania treningowe. Było to takie miejsce, gdzie była realizowana opieka całodobowa.
Moja córka została uczestnikiem projektu dzięki temu, że dostałam informację z Centrum Pomocy. Czuła się taka pewna, potrzebna, przede wszystkim widząc, że życie też wygląda inaczej, nie tylko zamknięcie, że tak powiem, w domu. Projekt też jej to dał, że nabrała takiego wiatru w żagle i dzięki temu w tej chwili pracuje.
Wiatru w żagle nabrać można wspinając się także na tę górę. Wzgórze Wilhelma to najwyższy punkt na Kujawach i Pomorzu.
Kiedyś tutaj nie było takich fajnych widoków, ale po nawałnicy, która przeszła w 2017 roku, odsłonił się piękny krajobraz. W tej chwili naprawdę widać w każdą stronę, kilka kilometrów w dal, I to widać piękne krajobrazy Borów Tucholskich, Krajny. Mamy spojrzenie z jednej strony na nasze województwo, z drugiej strony już na sąsiednie województwo.
To tutaj bywał i tworzył Leon Wyczółkowski, stąd takie spotkania młodych, wschodzących artystów.
Plener malarski śladami Leona Wyczółkowskiego odbywa się tutaj właśnie na Wzgórzu Wilhelma, gdzie jesteśmy, cyklicznie w sierpniu, cały miesiąc trwający, malowany ptak. Właśnie malujemy takie drewniane ptaki wykonane na plenerach rzeźbiarskich i dzieci i młodzież może się inspirować okolicą, może się inspirować oczywiście przyrodą.
Wszystko dzięki pasjonatom takim jak Renata i Karol Gutrze, mieszkańcom Adamkowa, najmniejszej wsi tematycznej w Polsce. Żyje tu 35 osób, za to tysiące ptaków.
Co można u nas, że tak powiem, zobaczyć, co można u nas przeżyć w tej najmniejszej wsi tematycznej? A mianowicie, no oczywiście obserwacje ornitologiczne z ornitologiem, nocne obserwacje, czyli przyjeżdżamy w nocy i do rana oglądamy te ptaki zgodnie z naszym hasłem: przyjeżdżajcie, idźcie w krzaki, oglądajcie sobie ptaki.
Kolejny ważny powód, dla którego warto odwiedzić to miejsce, to chociażby ptasi nektar. Powiat tucholski na pewno zachwyci gościnnością, a i z tych labiryntów nie będzie się chciało tak szybko wyjść.